Zaczynamy eksplorować fabrykę.
Takie miejsce są idealne do fotografii.
No, ja wiem. Polska! Instrukcja montażu kabiny prysznicowej.
Z dwutysięcznego roku.
Czyli z ostatniego roku funkcjonowania. Tu się trochę zawaliło. Tutaj tak samo. Nieźle wieje w środku.
To za spotkanie. Nie fajnie, gdyby to się zapadło. Czas robi swoje. W niektórych miejscach nie jest bezpiecznie chodzić. Zerwał się mocny deszcz. Jesteśmy po drugiej stronie strychu. Duch. Włókna. Jest literka W, której brakowało na górze. Strzelnica. Po drugiej stronie jest podobnie, a nawet więcej takich papierowych tarczy. Tutaj można sobie zjechać na rurze, jak w straży pożarnej. Prawdopodobnie bliźniacze fabryki różnego przeznaczenia. Niektóre produkowały kasety, inne włókna. Ciężki słój, tiosiarczan sodowy. Główne wejście. Ludziki, nie jesteśmy sami. Gdzieś nam się kolega zawieruszył. Miejsce na kluczyki. Dokumenty datowane na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Z hurtowni tkanin zamywano różne materiały. Jest tego sporo.
Telewizor.
Skrzynki jakieś.
Biurka, szafki, talerz, farba, która odpada. Tutaj jest coś fajnego. To mi wygląda na głośnik. Część klawiatury. Siema, mordzia.
Nie spodziewałem się, że to jest takie wielkie. I tam jest przejście do kolejnych takich miejsc, do których da się tylko wejść górą. Nie wiem, czy tam byliście.
Byliśmy.
No. Nie wiem, jak się stało, że tak minęliśmy swoją drogą. Pusta rura była. Ta rura jest po to, żeby szybko jechać na akcję. Może chodziło o ewakuację.
W tym budynku przed chwilą byliśmy. Tutaj są te kasety magnetofonowe, które produkowali. To jest Kaczyński. Zobaczcie. To aż tak się ciągnie?
Awarie z winy wykonawców, urządzeń i przedsiębiorstw montażowych.
Już schodzę niżej. Z drugiej strony.
Tutaj zostało sporo tych materiałów chemicznych.
Czyżby to był ten wzór chemiczny tego, co tutaj produkowali? I kolejny. Jeszcze jeden.
O pierwszym związku nie czytałem zbyt wiele. Drugi związek występuje w liściach morwy. Pomaga on w leczeniu cukrzycy. Trzeci związek stosowany jest jako środek owadobójczy. Zatem okazuje się, że te związki chemiczne niezbyt są powiązane z dawnymi wyrobami eksplorowanej fabryki.
Telefon!
Telefon?
No zobacz. Całkiem spory teren, dużo większy niż się spodziewałem. Jesteśmy zadowoleni. Do zobaczenia, do kolejnej eksploracji.
Chciałem powiedzieć, że można się poczuć jak w Stalkerze.